Pomysłów jest tak naprawdę milion. Zresztą cały czas robimy różne dziwne, mniej lub bardziej rzeczy. Wszyscy jesteśmy, się trochę śmiejemy, dzieciakami nowego pokolenia i jesteśmy bardzo związani właśnie z internetem i tak naprawdę zdecydowana większość z nas dużo więcej czasu spędza surfując po internecie i tam wyszukując informacji niż na przykład w telewizji czy innych mediach i jesteśmy właśnie zdecydowanie bardzo usieciowieni, co się przekłada też na to, że publikujemy, przynajmniej staramy się publikować sporo materiałów właśnie w sieci. Na naszym Facebooku co jakiś czas wrzucamy filmiki kompletnie niezwiązane z naszą działalnością muzyczną, tylko z naszymi podróżami, czy z naszym jakimś życiem codziennym, z fakt faktem też z nagraniami, z budową naszego studia. I po prostu cały czas staramy się mieć do tego jakiś tam dystans i śmiać się z samych siebie, co nam wychodzi lepiej lub gorzej. I no myślę, że prędzej czy później coś takiego spod naszych rąk wyjdzie.
Tak, poza tym z tymi wiralami to jest tak, że nie sądzę, że ktokolwiek z jakby z twórców takich filmów, które osiągnęły właśnie ten taki wiralowy sukces, w momencie tworzenia no w ogóle się tego nie spodziewał i to też nie jest jakby nie było celem, więc no, nie będziemy pewnie nic wymyślać na siłę, tylko zawsze właśnie staramy się te różne <laughs> dziwne pomysły jakoś rejestrować i przekazywać gdzieś tam do internetu.
Po prostu wychodzimy z założenia, że najlepiej wychodzą jednak spontany i staramy się mieć cały czas przy sobie jakieś urządzenie do rejestracji, czy jest to kamera, czy jest to aparat fotograficzny, czy nawet ostatnio telefony komórkowe rejestrujące już filmy we w miarę rozsądnej jakości.
Dzisiejsza technologia bardzo nam to wszystko ułatwia, na całe szczęście.
Dokładnie. Cały czas mamy coś przy sobie i po prostu staramy się nagrywać różne dziwactwa.